Siema. Y, czy wy też tak ostatnio macie, że włączacie najlepszą przeglądarkę Google Chrome i jakimś dziwnym cudem zjada wam prawie dwadzieścia gigabajtów RAMu? Ja kupiłem RAM, żeby mieć więcej pamięci po to, żeby, nie wiem, programy lepiej chodziły, ale nie przeglądarka. Ja tak z piętnaście lat temu jeszcze korzystałem z komputera, który miał niecały jeden gigabajt RAMu i to, to działało, a Chrome tymczasem... No dobra, trochę spadło, nie wiem. Nieważne! Dzisiaj mam dla was ciekawy filmik. Yy, powiedzmy z kącika yy, troszeczkę takiego, wiecie, informacyjno, nie, ciekawostkowego. Yy, chłop ma sowiecki kalkulator i będzie dzielił przez zero, czyli coś, czego nie można robić. Jest fajne w ogóle wytłumaczenie, dlaczego nie można dzielić przez zero, jak wam nie wytłumaczyli tego dobrze w szkole, e, to może też zrobimy o tym filmik. Ale nieważne, ważne jest to, że mamy tutaj kalkulator i zobaczcie, co się zaraz stanie. Fajny, fajny filmik. Ja go kiedyś widziałem, ale dzisiaj miałem problem, żeby znaleźć jakikolwiek content do nagrania. Ale w końcu mi po dziesięciu minutach, nie wiem, szukania rzeczy na YouTubie wyskoczyło coś takiego. I nygyle, ale fajnie to wygląda. Mogliby robić dalej takie kalkulatory. Normalnie podświetlony ziomek jest. No i tyle. Wywaliło error. Szkoda, że nie było, nie wiem, napisu po rosyjsku. Ciekawy film, <laughs> pozdrawiam serdecznie.